Szanowni Państwo, przedstawiony materiał został zarejestrowany 8 marca 2024 roku w Domu Kultury podczas Gminnego Dnia Kobiet. Miłego odbioru.
La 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 la. La la la. La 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 la.
Panie Edwardzie, pijmy zdrowie pań.
Za zdrowie pań.
Za zdrowie.
Szampana pijmy aż do dna, panowie.
Za zdrowie pań.
Za zdrowie.
Jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa.
Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe.
Chociaż dziewczyna marny to pół.
Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma nie.
Za zdrowie pań. Za zdrowie. Spełnijmy toast jeszcze raz, panowie.
Czas już rozpocząć, bo ciasto się kończy, a my jeszcze nie zaczęliśmy imprezy. Proszę Państwa, ja bardzo serdecznie witam wszystkie panie w imieniu organizatorów, czyli wszystkich tych chłopaków, którzy są tutaj obok. Życzę paniom z okazji tego pięknego święta wielu radości, zdrowia przede wszystkim. Tutaj na miejscu udanego spotkania, wspaniałej zabawy jest okazja powspominać, porozmawiać. Frekwencję mamy wspaniałą też i z tego też się cieszymy. Już z panią wójt się zastanawialiśmy, co tu pani wójt zrobi w przyszłym roku. Trzeba będzie chyba na dwie tury albo coś budować nowego. W każdym razie życzymy paniom wspaniałej zabawy, dużo radości, miłego spotkania. My w sposób jakiś tam spróbujemy coś tutaj artystycznie załatwić, natomiast resztę spełni tutaj nasz gość, który wykona tutaj parę ładnych piosenek, także oddaję teraz głos jeszcze sołtysowi miejscowemu, sołtysowi Będzina, panu Wojciechowskiemu. Proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie. Drogie panie, szanowne panie, kochane panie, cóż można powiedzieć? Cieszy nas ta frekwencja, cieszy nas to, że spotkałyście się tutaj z nami, znalazłyście dla nas czas. Ze swojej strony chciałbym przede wszystkim życzyć paniom wszystkiego, co najlepsze, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo uśmiechu, żebyście na co dzień były kochane, doceniane przez mężczyzn, przez dzieci, przez najbliższych. Co do części artystycznej, powiem tak, to, że my tutaj wszyscy stoimy na scenie, oczywiście coś oznacza, nie będzie to, broń Boże, jakaś grupa taneczna typu balet, ale nie, nie, nie. Była taka propozycja, ale od jednego z sołtysów, ale stwierdziliśmy, że byśmy tego nie znieśli, nie udźwignęli. Natomiast postaramy się paniom wspólnie bardzo ładnie zaśpiewać.
Za zdrowie pan, za zdrowie, szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pan, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to pół. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pan, za zdrowie, spełnimy toast jeszcze raz, panowie. Niech wiedzą, że bez nich każda chwila to utracony już na wieki wieków czas. Teraz pauza. Za zdrowie pan, za zdrowie, szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pan, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to pół. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pan, za zdrowie, jedyne za co warto pić, panowie. A jeśli ktoś nie chce lub nie może, to nie zmuszamy, ale jakże przykro nam. I za zdrowie pan, za zdrowie, szampan.
Pijmy aż do dna, panowie.
Za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Jeszcze raz, za zdrowie pan,
Za zdrowie. Szampana pijmy aż do dna, panowie.
za zdrowie pan, za zdrowie, szampana pijmy jeszcze raz, panowie. A jeśli ktoś nie chce lub nie może, to nie zmuszamy, ale jakże przykro nam. Oj, przykro, przykro. Brawo dla panów.
Pięknie.
Szanowne Panie, w tym wyjątkowym dniu chciałem złożyć Wam wszystkim wyjątkowe życzenia zdrowia, szczęścia i radości i żeby ten wyjątkowy dzień nie trwał tylko dzisiaj, ale trwał cały rok. Wszystkiego najlepszego.
Drogie Panie, w dniu Waszego święta życzę Wam wielu radości, szczęścia, a przede wszystkim zdrowia, wytrwałości w życiu i żebyście przynosiły nam radość, mężczyznom, na co dzień.
Jest mi niezmiernie miło, że w dniu dzisiejszym przybyły Panie tak licznie do Domu Kultury w Będzinie. W dniu Waszego święta życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń.
Szanowne Panie, w dniu Waszego święta chciałbym życzyć Paniom zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności, nie tylko w dniu 8 marca, ale również na co dzień. Dziękuję jednocześnie za tak liczne przybycie na obchody Gminnego Dnia Kobiet w Będzinie. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Drogie panie, bardzo się cieszę, że jest was tak dużo, że przybyłyście tak licznie. Zastanawiałyśmy się z panią dyrektor tak naprawdę, gdzie zorganizować tą uroczystość, bo tu jest tradycja w Będzinie. Od 2008 roku, jak patrzyłyśmy, szukałyśmy w historii, od kiedy powstał Gminny Ośrodek Kultury, jest tradycja, że właśnie tutaj, w tym miejscu organizowany jest Dzień Kobiet. Że w tym miejscu od początku istnienia tej uroczystości zawsze była pani Elżbieta Góral, nasza radna powiatowa, która jest inicjatorką tej wyjątkowego wydarzenia, które też ma miejsce podczas tej uroczystości, czyli gra Szczęśliwy Numerek. Ale o tym później. Drogie panie, dzisiaj życzę wam przede wszystkim dużo zdrowia, dużo szczęścia, żebyście przez cały następny rok i ten, i cały następny, i całe wasze życie czuły się takie wyjątkowe jak dzisiaj. Szczęśliwe, docenione, fantastyczne, bo takie właśnie jesteście. Żebyście czuły swoją moc i siłę, bo jesteście wspaniałymi matkami, żonami, sąsiadkami, koleżankami, przyjaciółkami. Jesteście po prostu cudowne i życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Drogie panie, drodzy panowie, czego mogłabym życzyć? Przede wszystkim tego, żebyście kochali i byli kochani. Życzę wam wspaniałego wieczoru, bo już widzę, że atmosfera jest bardzo gorąca i nie chcę też przedłużać, bo uwierzcie, tu na scenie jest jeszcze bardziej gorąco. Chciałybyśmy podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w dzisiejsze wydarzenie. Od nas i dla was i dla wszystkich ogromne brawa. Bawcie się dobrze.
A na dzisiaj zaplanowałyśmy wiele atrakcji. A pierwsza to kobieta, mieszkanka naszej gminy. Kiedy usłyszałyśmy jej głos podczas jednej z uroczystości gminnych, po prostu wpadłyśmy w zachwyt. Zapraszamy tu do nas panią Katarzynę Bereźnicką.
Dzień dobry wszystkim. Mam zaszczyt dzisiaj dla pań zaśpiewać trzy utwory. Jeden będzie nieco nostalgiczny i wprowadzi nas taki w czas przemyśleń. Drugi przyprowadzi nam nadzieję, która zawsze przydatna jest w życiu. A trzeci to taki humorystyczny występ. Mam nadzieję, że paniom się spodoba.
Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy jeszcze bez wahania ludziom się wierzyło. Gdy świat bywał taki prosty, jak elementarze, kiedy złoto się odmieniało każde z naszych marzeń. Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy świt do snu prowadził w pościel blado-siwą. Kiedy do szczęścia brakowało przyjaciół i wina, gdzie świat się za oknem kończył, tam gdzie się zaczynał. Ech, złudzenia, jak na skrzydłach prosto w jutro niosły. Chcieliśmy zawsze po cele wkroczyć w świat dorosły. Teraz tylko sny zostały, ale kto je kupi? Jak przysłowia się zdarzają, młody to i głupi.
Skrzydła prosto w jutro niosły. I tam się świat kończył i zaczynał. Ech, złudzenia jak na skrzydłach prosto w jutro niosły. Chcieliśmy zawsze cenę wkroczyć w świat dorosły. Teraz tylko sny zostały, ale kto je kupi? Jak przysłowia się zdarzają, młody to i głupi. Gdyby można po cichutku, kiedy człowiek zaśnie, cofnąć czas tak jak zegar o lat kilkanaście.
100 lat, 100 lat,
Niech żyją, żyją nam 100 lat.
100 lat.
Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka
Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. I niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. A kto?
Kto?
Panie! Kobity powiedział, też może być. Tak jest. Parostatkiem piękny rejs, statkiem na parę piękny rejs. Czym tu żeglą Bosmana, głośnych krzyków aż od rana, tak cudnie dusza łka.
Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało swe złóż, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny tak cudnie dusza łka. Proszę nie wychylać się za burtę! Tak krzyczał dziadek i miał rację, bo wtedy w Bałtyku było pełno rekinów finansowych. Teraz są same polityczne. O czterech za dużo. Dziadek Bosmanem był na tym statku, wśród majtów wzbudzał wiecznie strach. Krzyczała, zadrżały na brzegach kwiatki, cała załoga stała tak. Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, tytoń mu zaczął płuco grzać. Dziadek coś czytał, tytoń się palił, ma żeby wieki mógł trwać. Parostatkiem piękny rejs, statkiem na parę piękny rejs. Przy turze krąg Bosmana głośny krzyku aż od rana, tak cudnie dusza łka. Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało swe złóż, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny tak cudnie dusza łka. Razem i pa, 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 pa. Tańczy ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra rośnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczy ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra rośnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Pam, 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 pam. Zamknij świat na klucz, wróć, żal za siebie rzuć, wróć, bo ja wciąż pamiętam cię.
Z tamtych lat. Wygnaj serca ból, wróć do mnie, jak najkrótszą z dróg. Wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam ciebie. Z tamtych lat, ciebie z tamtych lat.
Prawda, że pan Zbigniew jest niesamowity? Panie Zbigniewie, my dziękujemy bardzo takim skromnym kwiatuszkiem, ale kobiety w gminie Będzino są gorące i one by chciały jeszcze. I ja bardzo proszę.
I piękny kwiatek od tak pięknej damy nigdy jeszcze nie dostałem. Naprawdę. Jest mi bardzo, bardzo miło i tej chwili chyba nie zapomnę do końca życia. Chciałbym podziękować wszystkim paniom, które przybyły na mój koncert i przy okazji życzę wszystkim paniom wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia oraz pomyślności w miłości.
Dziś gmina Będzino kobietom stoi. Wspaniałe wydarzenie, na które przybyło blisko 300 kobiet. Niesamowita inicjatywa, wiele szczęścia i radości. Cudowna gwiazda wieczoru. Do tego nasza mieszkanka Kasia Bereźnicka, która wykonała piękne utwory. Było fantastycznie. Serdecznie dziękuję wszystkim kobietom, które uczestniczyły w dzisiejszym wydarzeniu. Dziękuję także wszystkim osobom, które przyczyniły się do zorganizowania tego wydarzenia. Dziękuję także bardzo pani Eli Góral, która przygotowała dla każdej kobiety upominek. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach.
Szanowne panie, szanowni panowie, dziękujemy Wam za pomoc, obecność i wielkie serce. Współpraca z Wami to prawdziwa przyjemność. Do zobaczenia za rok.